Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj porozmawiamy o S K eight the Infinity, koks anime, które skradło serduszko wielu ludziom. Zaczynajmy. Na starcie z anime mamy motyw przyjaźni, gdzie poznajemy naszych głównych bohaterów, czyli Rekiego i Langę, dwóch nastolatków, którzy stają się przyjaciółmi. Następnie Reki wprowadza w świat deski Langę i wtajemnicza go w świat nielegalnych wyścigów. Jest to nowe, bardzo oryginalne anime. Wyszło ono ze studia Bones i pierwszy raz widzę anime o desce. W dodatku tak dobre i wciągające. Anime liczy tylko dwanaście odcinków, jest to wielki ból, uwierzcie, ale włączając pierwszy odcinek wiadomo, że czeka nas przedni seans. Śledzenie losów tych panów to sama uczta. Fabuła na starcie wydaje się płytka, jak to w sportówkach, ale po paru odcinkach szybko idzie się przekonać, że każdy z chłopaków coś w życiu przeżył i mają za sobą kawał porządnej historii. Trzeba wspomnieć o animacji, która jest według mnie najmocniejszym punktem tego anime. Kolory jak żywe. Bohaterowie zostali narysowani z wielką dbałością o najmniejszy szczegół, a o oczach to już nawet nie wspomnę. Postacie: energiczny główny bohater i spokojny, flegmatyczny Langa, który przed poznaniem Rekiego mało cieszy się swoim życiem, ale wszystko zmienia się w nielegalnych wyścigach. Postacie i ich historia to trzeba zobaczyć na własne oczy. Ogólnie ogromna pochwała dla tego anime. Nowa, nietypowa sportówka dla każdego otaku czy niedzielnego widza anime. Gadać o tej produkcji można w kółko, ale ty, drogi widzu, włącz pierwszy odcinek. Zapomniałbym o muzyce, która pozwala nam bardziej zrozumieć emocje bohaterów. Kawałki, które są grane w anime, są bardzo różne, po techno aż do samych klasyków. Co do muzyki w tym anime, jest ona po prostu na dobrym poziomie. A wy, drodzy widzowie, swoją ocenę tego anime zostawcie w komentarzu, a ja widzę się z wami w następnym odcinku.